Bartek, dzisiaj wyścig nie do końca pod pełną kontrolą z twojej strony, bo dopiero w drugiej części wyścigu wyszedłeś na prowadzenie.
Tak, musiałem się rozgrzać, start trochę zepsuty i no, w miarę tam starałem się unikać błędów i w miarę równo przychodzić do środka, do przodu.
Opłacało się przyjechać z Białegostoku.
No pewnie.
Teraz z tego, co słyszałem, Białystok jeździ do Wilna na przełaje.
Tak, chłopaki jeżdżą. Ja akurat czasu za bardzo tyle nie mam, także z nimi nie mam za bardzo jak jeździć, no ale jeżdżą tam systematycznie, regularnie.
A przełaje wrócą do Białegostoku?
Myślę, że kiedyś na pewno. <laughs> Bądźmy dobrej myśli.
Jak w tej chwili wygląda ta scena przełajowa w Białymstoku?
No trzeba gdzieś jeździć, tak?
W zeszłym roku była taka rundka gdzieś przy obwodnicy chyba.
Tak, ale w tym roku no każdy na własną rękę sobie po prostu jeździ.
Które jest twoje ulubione miejsce na przełaj w Białymstoku? Las Pietrasze czy...
W Białymstoku nie mam ulubionego miejsca, po prostu jeżdżę gdzie się da.
Okej. A przełaj jest taki parkowy trochę, nie? Więc...
To dokładnie, wystarczy trochę parku, jak gdzieś daleko trzeba jechać, to można pojechać, także w las.
Także co, dzisiaj wracasz do Białegostoku jako mistrz Warszawy.
Tak jakby.
<laughs> Dzięki.
<laughs> Dzięki.